Dzień dobry, witajcie 11 lipca 2022 w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. Witam Was dzisiaj w kapeluszu, potem go zdejmę, ale niech posłuży on za atrybut tego, co chcę opowiedzieć. W nocy wróciłam bowiem z Hiszpanii i po pierwszy szok, no, w Polsce zimno, być może manipulacje pogodą, może po prostu zimne lato. W Hiszpanii fala upałów i będzie coraz cieplej, a ja przy okazji zapraszam Was serdecznie na warsztaty, które również w Hiszpanii prowadzę. Warsztaty, prelekcje, spotkania. Moja ścieżka hiszpańska dopiero się rozkręca i bardzo dużo się tam dzieje i na Facebooku też mam grupę temu obszarowi mojej działalności poświęconą, do której Was serdecznie zapraszam. Nazywa się bodajże Świadomość, Rozwój, Costa Blanca, Alicante, jakoś tak. <laughs> Nie pamiętam dokładnie całej tej długiej nazwy. Ale dlaczego jeszcze ten kapelusz? Oprócz tej Hiszpanii chcę Wam parę słów powiedzieć o tym, w jaki sposób cudownie kreuje się rzeczywistość, kiedy człowiek ma w sercu radość. W sercu ma radość, wolność, kreuje wszystko, co najlepsze dla siebie, to nawet w tej postaci, o której Wam za chwileczkę opowiem, manifestują się zdarzenia. A mianowicie leciałam samolotem właśnie w nocy i <laughs> wykreowałam sobie takiego stewarda w samolocie, który zamienił nas, czy też całą ekipę lecącą tym samolotem w wesoły autobus. Rymował, opowiadał śmieszne historie, używał swojego własnego indywidualnego języka, a nie wyuczonego przez korporacje. Prosił, żebyśmy uśmiechali się do siebie, abyśmy celebrowali radość, abyśmy byli dla siebie życzliwi i sympatyczni. No, wierszował, rymował, załogę swoją dziewczyn, stewardess i tam jeszcze chłopaka przedstawił jako misie uszate, <laughs> co wywołało oczywiście salwę śmiechu. Wszyscy byli po prostu przesympatycznie nastawieni do tego, co się dzieje.
Na końcu, kiedy już wylądowaliśmy, powiedział, żebyśmy nie łazili pod skrzydłem, bo tam niebezpiecznie, i pożegnał nas słowem terefere kuku. I to było tak irracjonalne i takie sympatyczne, że aż zapragnęłam się tym z wami podzielić. Bo kiedy człowiek odnajduje właśnie w sercu, odnajduje, no właściwie tak, no w sumie odnajduje, bo w sercu jest neutralna radość. Jeżeli radość może być neutralna. Ściągnę ten kapelusz, bo to miał być tylko atrybut hiszpańsko-podróżny. No to właśnie wtedy dzieją się rzeczy, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale oczywiście jesteśmy w stanie je zauważać. A teraz przejdę do wątku, wydawałoby się bardziej poważnego, ale czy na pewno? Bo tym bardziej poważnym wątkiem jest to, że ciemna strona usiłuje i robi to w sumie w wielu przypadkach skutecznie, manipulować liniami czasowymi. Mam tu na myśli eksperymenty przeprowadzane na poziomie chyba największym, najwyższym, w cudzysłowie, na jaki zdobyła się nasza cywilizacja, a wielokrotnie mówiłam o tym, że jest ona skarlałą w stosunku do tego, co reprezentowaliśmy sobą wcześniej, na przykład na Atlantydzie czy Lemurii. No załóżmy, że na Atlantydzie, bo wtedy rozwój technologiczny był bardzo wysoki, a Lemuria to jest zupełnie inna, bardziej duchowa bajka. A mianowicie mówię o CERNie, o tym zderzaczu hadronów mieszczącym się w Szwajcarii, który może przenieść ludzkość i Ziemię na inną linię czasu. Przeniesienie na inną linię czasu oznacza coś innego dla każdego z nas. To kwantowy obserwator, którym jesteśmy my wszyscy, kreuje swoją rzeczywistość. Prawda kwantowa, znana, stara jak świat. Powtarzam ją wielokrotnie. Dlatego w tym dziwnym czasie manipulacji globalnymi myślokształtami, wpływania na nasze umysły, w tym dziwnym czasie usiłowania wpłynięcia równocześnie na każdego z nas indywidualnie, właśnie indywidualnie możemy dziwnie ten czas odczuwać. I tak, mogą pojawić się, i to jest naprawdę bardzo ważne, żebyśmy o tym wiedzieli, dziwne bóle całego ciała lub pewnych części ciała. Masakryczne wręcz bóle głowy, niezrozumiałe lęki, czarna energia, wręcz taka smolista lub taki czarny wiatr, który jest widziany przez osoby, przez istoty widzące wokół ludzi.
Agresja lub wycofanie się z agresji, czyli jakby zmiana cech osobowościowych naszych. Brak snu, budzenie się w nocy, dziwne sny. Dziwne sny, w których możemy mieć wrażenie, że ktoś coś nam nakazuje. Podglądam, bo sobie zrobiłam notatki z kontaktowania się pewnej dziewczyny ze mną właśnie w tej sprawie, która wymieniła cały szereg objawów. Wręcz nakaz zamknięcia się w domu, niekorzystania tym samym z uroków życia i wprowadzenie dezorientacji. O dezorientacji mówiłam już w ostatnim nagraniu, kiedy podjęłam temat pomieszania zmysłów i mówiłam o tym, że wykształcają się w nas nowe zmysły, stare nadal są i często nie wiemy, kim jesteśmy. I to jest bardzo ważne. Nie wiemy, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, co sobą reprezentujemy i skąd się wzięliśmy. I nie wiemy, co mamy właściwie ze sobą robić teraz. I to jest przyczynek do naszej zmiany, o ile jesteśmy przebudzeni. I równocześnie, i to jest bardzo ważne, równocześnie pewna przysługa, którą robią nam właśnie ci ciemni. Ciemni, manipulujący, między innymi przy pomocy CERN-u, tych eksperymentów, naszymi rzeczywistościami, bo mają chęć wpływania na nasze rzeczywistości, co właśnie przed chwileczką powiedziałam. A więc ta przysługa polega na tym, że istoty przebudzone wiedzą o tym, iż wszystko jest częstotliwością, wibracją i częstotliwością. I ciemna strona operuje w pewnym pasmie częstotliwości, starają się być jak najwyżej, żeby sięgnąć też tych obudzonych, ale my możemy wyskoczyć ponad to pasmo, bo po co spadać poniżej, żeby w tym paśmie nie być. I właśnie to jest to optymistyczne, to jest ten optymistyczny akcent, którym zawsze kończę, że my dokonujemy wyboru. My dokonujemy wyboru, czy być w tym matrixowym uwięzieniu, czy nie. Czy pozwolić sobą manipulować, czy nie. W jaki sposób wyskoczyć poza to pasmo częstotliwości? Tylko świadomą intencją w polu serca. Ja, mogę powiedzieć tu imię i nazwisko, ja wybieram Linię czasu, na której jestem szczęśliwa, na której jestem spełniona, na której nie dosięgają mnie żadne manipulacje. Moje serce mnie prowadzi. Wybieram radość. Łączę się z innymi istotami podobnie wibrującymi. Korzystam z nowych neuronów w mózgu, które wykształciły się w ciągu ostatnich lat i nie dotyczą mnie manipulacje wypalające, niszczące, rozrywające moje połączenia w mózgu dotychczasowe. W tym sensie dziękuję za przysługę, ponieważ dopinguje mnie to wszystko, co się dzieje, do wzniesienia się jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i jeszcze wyżej. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Wibrujmy razem wysoko. Bądźmy w polu serca, wykorzystujmy to medium. Kocham Was. Do usłyszenia, do poczucia i oczywiście do zobaczenia. I chciałoby się zakończyć słowem, którym zaczęłam. Terefere kuku. Dla tych, którzy chcą wpływać na naszą rzeczywistość, a my decydujemy się kreować ją sobie sami i wspólnie z tymi, którzy wibrują podobnie jak my.